Siema. Pierwszy wyjazd w tym roku za nami. Trzeba zdać relację z placów na żywo. Śmieję się, ale operacje na żywo już były, a teraz są modne relacje z placów na żywo, jak się auta kupuje, żeby było widać to na żywo. Nie no, pierwszy wyjazd jest za nami. Po długiej przerwie, bo dziesiątego grudnia nigdzie nie byłem, tak jak mówiłem, święta, odpoczynek i, i czas na relaks. Pogoda nas nie rozpieszczała, bo pierwszego dnia była tragedia, drugiego trochę lepiej. A zabawiliśmy w Niemczech praktycznie trzy dni. Bo szukaliśmy zwyczajnie dobrych aut. Chłopaki sobie wcześniej, pierwszego, drugiego dnia pojechali, bo zakupili autka i to, co zakupili. No troszkę zeszło też ze sprawami takimi urzędowymi, bo auto było zakupione, brak, nie było jeszcze dokumentów od tego samochodu, bo to był świeży samochód. Trzeba było poczekać na dokumenty, żeby z kolei załatwić tablice zjazdowe. No wiadoma sprawa. Bo kilka godzin straciliśmy przy jednym aucie, więc trzeba przedłużyć wyjazd, żeby każdy, każdy miał okazję znaleźć coś dla siebie. Jak poświęcimy cztery pięć godzin na jeden samochód, no to i ktoś inny nie ma w ogóle szans kupić sobie, więc tak jak, tak jak sytuacja miała miejsce, tak, tak się działa, jak, jak sytuacja się klaruje. Czyli jak trzeba zostać dzień dłużej, to trzeba zostać i prócz, tak naprawdę prócz hotelu i jedze-, jedzenia, no nikogo to nie kosztuje więcej, czy jakoś koszty się, koszty się nie zmieniają. Moje koszty są cały czas takie same. Czy, czy będę tam siedział, oczywiście za hotel musiałem zapłacić, za więcej, więcej paliwa musiałem, y, zużyć, bo trzeci dzień jeździliśmy, ale koszty się nie zmieniają i po prostu tak jak powiedziałem kiedyś, czy tam będę dzie-, dwa dni, czy trzy, to, to jak będzie trzeba, to z kimś zostanę. I tak teraz się też stało, że praktycznie trzeciego dnia tylko zostaliśmy we dwójkę z kolegą, bo szukał jeszcze auta, jeszcze pojeździliśmy poszukać, no i nie do końca kupił to, co chciał, bo chciał now-, nowszy rocznik Audiczki, taki trzynasty, dwunasty, czternasty, nawet wchodził w grę B ósemeczkę, no ale nie udało się takiego auta znaleźć w takim stanie, jak, jak, jak powinno być. I zakupiliśmy z dwa tysiące ósmego w dobrych pieniądzach, w fajnym wyposażeniu. Później wam tam na, na końcu wrzucę parę fotek. Zresztą na końcu będą zdjęcia samochodów. Sto razy mówiłem, nie biegam po placu i nie robię byle jakichś tam zdjęć, filmów, relacji. Yy, wrzucam to, co żeśmy kupili, albo to, co było do kupienia w dobrych pieniądzach, to też tam wrzucę. To, co było, ale na przykład nie było decyzji, ale można było ten samochód wziąć. Zarówno i dla siebie, jak i pod kątem, e, handlowym też można było czasem coś kupić, ale jak nie ma decyzji, no to, to no nie wszyscy, na, na, na wszystkie tematy się, się nieraz, yy, nie decydujemy, a to, co, to, co było, to tam zawsze parę fotek wrzucę. Autka fajne są pokupowane, bo i Tiguan Tiguan z szesnastego roku w fajnej opcji, yy, i B M Eczka X jeden, też bardzo ładne auto. W ogóle auta są raz, że bardzo ładne, dwa mają oryginalne przebiegi, co jest ważne, a trzy są bezwypadkowe. Zdarzy się gdzieś jeden polakierowany ponownie element w jakimś aucie, w jednym czy w drugim, jeden element, czy tam jakiś drugi przecieniowany, ale samochody są bez, bez jakichś kurczę kolizyjnych przygód, bezwypadkowych jakichś historii, z, z dobrze, z dobrze udokumentowanym przebiegiem i przede wszystkim dziewięćdziesiąt procent samochodów była kupowana w miejscach, gdzie przyjeżdżają Niemcy kupować auta i gdzie te auta są wystawione na rynek, na rynek niemiecki, nie tylko na eksport, bo jeżeli na placu są samochody tylko na eksport, to jakość tych aut i wiarygodność jest słaba. No, no tak to jest z doświadczenia. Jeżeli te samochody są y, przeznaczone na rynek niemiecki i wystawione są przebiegi oryginalne, powpisywane, ktoś za ponosi nam też jakąś odpowiedzialność. Pewnie zda-, zdarzy, zdarzy się i tam oszust, który, yy, coś tam chce zakombinować. Ale ja mówię o, z, z doświadczenia o tym, że te samochody nie kupuję rok, dwa, trzy i zazwyczaj się te przebiegi potwierdzały w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków. Już nawet tutaj sprawdzając, czy, czy z serwisem, z serwisem jak, jak, jak żeśmy nieraz to, co jest w dokumentach, porównywali, to wszystko się zgadza, także no nie ma, nie ma problemu. Aut, auta się trafiła akurat luks. Yy, B M Eczka jedynka z dwa jedenastego roku, w fajnej wersji, fajn, fajn, fajnie doposażona. No i najważniejsze stan tych, stan, stan tych samochodów. Porządna opona, zadbane wnętrze, bezwypadkowa historia. Taki samochód, gdzie jak się wsiądzie, to się chce jechać. Jazdy próbne, próbne nie było żadnego problemu, akurat w jednym miejscu z tym Audi robił jakieś opory, bo, bo nie miał niby tablic, no ale tam troszkę, troszkę się go przycisnęło i poleciał załatwić jakieś tablice. Polecieliśmy sobie na miasto, pojeździć tym samochodem. A na takim, a na takim komisie, gdzie kupiliśmy i tą jedynkę, i tego Tiguana, to z jazdą próbną nie ma żadnego problemu, wręcz przeciwnie. sto procent samochodów tam jedzie na jazdę próbną i jazda próbna może trwać tyle, ile potrzeba. Jak powiem mu, że przyjadę za dwadzieścia minut, to też nie, nie ma żadnego problemu. Nie wsiada z nami, nie jeździ. Yy, no wiadomo, żeby się zabezpieczyć, to się zostawia dowód osobisty, yy, i tyle. Bierzemy samochód i jeździmy i, i sprawdzamy. No, tym bardziej, że słuchajcie, kupowanie auta w automatycznej skrzyni biegów i jeżdżenie tylko po placu, no chyba mija się z celem, bo o ile, o ile manual można jakoś tam jeszcze prze-, przejrzeć, chociaż też powinno się polatać, to już w automacie, co z tego, że przemieli nam jedynkę, dwójkę, trójkę, a może między piątką a szóstką coś się zadzieje. Tym bardziej trzeba ten samochód dobrze rozgrzać i sprawdzić go na, na różnych obrotach, przy różnych prędkościach.
A tym bardziej, że samochód kosztował troszkę, bo to jest z szesnastego roku Tiguan naprawdę w fajnym wyposażeniu. Ile za samochody było dane, nie powiem Wam. Pieniądze nie były dane złe. Yy, tak to oceniam z, z pozycji kogoś, kto się zajmuje handlem i, i pieniądze były dane dobre, nie jakieś górne granice, po prostu odpowiednie pieniądze za odpowiednie samochody. I na pewno, na pewno chłopaki będą z nich zadowoleni. Kupili auta pod, pod kątem prywatnym, ale też być może komuś przyjdzie do głowy za trzy, cztery, pięć miesięcy sprzedaż tego auta. Nie chcę, żeby funkcjonowały ich auta w necie, żeby ktoś tam widział, ile za, za, te, za, za te pojazdy dali. Pod dwa żeśmy podłączyli tester, bo można, jest taka możliwość, mam go ze sobą. Tiguana nie trzeba było pod nic podłączać, samochód był perfekcyjny, z niskim przebiegiem, tak samo jedyneczka, nawet nie było potrzeby, bo tam ani się nie palił czek, ani, ani samochód chodził jak milion dolarów, bez sensu. Nawet pod te, co podłączałem, jeżeli nic się nie pali, auto chodzi jak należy, ze wszystkich modułów tak naprawdę było czyściutko, błędy, które, błędy, które jakieś tam zapisane były, drobne z, z niektórych czujników, to, to były jakieś spowodowane czy przepięciem, odpięciem jakiejś kostki kiedyś, czy, czy jakimiś naleciałościami przez, przez miesiące jeżdżenia, ale nie miały ani wpływu na, na palący się czek, ani wpływu na, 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 na podzespoły, które by gdzieś tam nie działały. Takie błędy są praktycznie w każdym samochodzie, jak się podepnie kompa, to jest tam parę jakichś nieścisłości delikatnych, gdzie, gdzie nie jest to problem. Ale no mówię, no była taka możliwość, to, to można posprawdzać. W X jeden jedynie z modułu, z A B S-u, z czujnika A B S-u był delikatny błąd. A B S działał poprawnie jak należy, no ale wysyłał jakiś tam błąd. Będzie trzeba pewnie to sprawdzić. Tam tych czujniczków było kilka, także, także do końca na miejscu też się tego nie sprawdzi, ale, ale najważniejsze, że, że mówię, silniki, skrzynie, wszystko, wszystko ok, samochody są, stan, stan samochodów jest perfekt. Słuchajcie, jakby ktoś chciał Asterkę, to są teraz popularne samochody w benzynce Asterka w wersji J. To akurat, akurat będę posiadał trzy sztuki w wersjach benzynowych, jedenasty, dwunasty i piętnasty rok. jedenasty rok, jedenasty rok jest w jeden cztery zwykłej benzynie, dwunasty rok w jeden cztery w turbo, piętnasty rok jeden sześć zwykła benzynka. Wszystkie te auta są w hatchbacku, dwa są. Także yy, przebiegi są siedemdziesiąt osiem, sto szesnaście, sto sześćdziesiąt cztery. I to są oryginalne przebiegi, niecofane, na co daję gwarancję i ręczę słowem. Słowem, papierem, dokumentami i wszystkim. Także, także dla mnie to jest najważniejsze. Dlatego siedzę, w nie, dlatego po dwa trzy dni siedzę, bo szukam tych samochodów.
Bo jeżeli mam, mam kupić co bądź, cofać szafę, żeby tylko były dobre pieniądze, nie tędy droga. Słuchajcie, z piętnastego roku Asterkę to dosłownie jest, jest samochód jak nowy. Ma siedemdziesiąt osiem tysięcy przejechane. To było auto też na rynek niemiecki. Wygląda to auto naprawdę jak milion dolców. Nie ma na nim najmniejszej ryski. Nie ma na nim najmniejszej ryski. Nigdzie nie było wcześniej lakierowane. To jest samochód idealny. No cena też będzie dość wysoka, bo musiałem zwyczajnie za nie drogo zapłacić, ale to auto kilka lat pojeździ bez żadnego najmniejszego wkładu finansowego. Piękny samochód, tam na zdjęciach później będzie na końcu. Wrzucę, tam jest z tych Asterek mam trzy jotki, także jakby ktoś chciał w benzynie jotkę z pewnym przebiegiem, auta są wszystkie bezwypadkowe. Jedna ma lakierowany ponownie jeden przedni błotnik, a druga bodajże będzie miała lakierowany, yy, bo jest obtarte są drzwi, muszę polakierować, albo, albo, albo drzwi będą w kolor kupione, albo będzie po prostu polakierowane to i prze, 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 tylko ścieniowany błotnik. Także no dwa elementy będą poprawione. Ale może się zdarzyć, bo są przerysowane drzwi, jak nie chcę tam szpachlować czy kładać lakieru, zwyczajnie kupię drugie drzwi, oryginalne z oryginalnym lakierem i je założę i tyle. sto szesnaście tysięcy samochód będzie miał, ma przejechane. jeden cztery w turbo dwunasty rok, w hatchbacku, śliczny, parktronik przód, parktronik tył, no przy stu szesnastu tysiącach to wiecie, jak wnętrze auta wygląda, czy komora silnika. Słuchajcie, żeby nie przedłużać. Rok się zaczął idealnie, wyjazd był trzydniowy, ale taka była sytuacja i taka była potrzeba. Zresztą chłopaki sami przyznali, że nie, nie wyobrażają sobie, jak można to wszystko poogarniać w jeden dzień. I jeżeli będzie trzeba, to tak, to, to, to jeżeli ktoś chce pierwszego dnia jechać po zakupie auta, nie ma żadnego problemu, nikogo nie trzymam. Jeżeli ktoś chce sobie zostać, spędzić fajnie czas, bo nie tylko to, nie tylko biegamy po, po placach i to jest jedna część. Jedna część dnia to jest bieganie po placach i szukanie samochodów i to się kończy, wiadomo, zamykane place, kończy się ta, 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 to zajęcie, a druga część dnia to jest spędzenie wolnego czasu w fajnej atmosferze. Jedziemy sobie na hotelik, yy, prysznic, relaks, przebieranie, jakieś tam dresiki, żeby było wygodnie. Schodzimy sobie do restauracji chińskiej, kto chce piwko, to piwko, jest przepyszne jedzonko, można sobie posiedzieć, pogadać, bardzo fajnie spędziliśmy czas i zazwyczaj to się wszystkim podoba, bo taka odskocznia od dnia codziennego, nie tylko takie mechaniczne bieganie po, po, po placach, bo kasa najważniejsza i wszystko i pach kopa w dupsko i do domu. No nie tędy droga. I jest fajnie spędzony czas. I samochody kupione, i relaks, i wszystko. I, i, i każdy, myślę, zapamięta ten wyjazd, yy, bo było po prostu fajnie, nie tylko chodzi o same auta. To jest jedno. Drugi, drugi aspekt to jest taki, że poznaje fajnych ludzi, fajnie naprawdę czas wszyscy spędziliśmy.
Także tak to wygląda. Jeżeli ktoś chce, to mówię, raz, dwa razy w miesiącu lecę, teraz jedenastego lecę, to tam chyba już są dwie osoby, trzy osoby, to już chyba będzie finish. Później dwudziestego szóstego lutego będę leciał. I mam nadzieję, że się uda właśnie ten raz, dwa w miesiącu jeździć. Jeżeli nie, no to raz na pewno. Na maila, na maila jest kontakt. Jak nie odpisywałem, to byłem teraz w Niemczech, no to nie podpisywałem teraz, teraz po powrocie podpisywałem na to wszystko. Na końcu tam zobaczycie sobie to, to co było kupione i to, co było można kupić, a było w dobrej kasie. Yy. I zapraszam do kontaktu i tyle. I pamiętajcie, żeby kupować auta właśnie tak jak mówię, z głową. Nie spieszyć się i nie wszystko złoto, co się świeci. W Niemczech też można kupić auto z cofniętym licznikiem bez żadnego problemu. Na komisach, gdzie samochody stoją tylko i wyłącznie na eksport, jest wolna amerykanka, oni nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za to, co komu sprzedają. Jeżeli ha-, zac-, jeżeli ktoś zaczął handlować z Niemcami, to in-, inaczej jeszcze. Komisy takie, które handlują z Niemcami, nawet złomu do siebie nie przyjmują. Jak wiedzą, że coś jest pocofane, to albo wystawią z takim przebiegiem, jak kupili, ale zazwyczaj nie chcą takich samochodów. Nie skupują tego, nie biorą, bo nie chcą tym handlować. Macie pytania, piszcie na mail i w kontakcie. Powodzonka.